Jednorodzinny dom w Kortlandach G2 z kolekcji projektów ARCHON+ to atrakcyjny budynek z poddaszem użytkowym i dwustanowiskowym garażem oraz reprezentacyjną lukarną frontową. Dopracowane detale zapewniają inwestycji efektowny wygląd. Podbitkę dachu wykończono drewnem w tonacji dopasowanej do stolarki. Portfenetr nad wejściem głównym zabezpieczono nowoczesną balustradą, akcentując charakter realizacji. Naturalna, kamienna okładzina harmonijnie współgra z jasną elewacją i stolarką w kolorze drewna. Zastosowany w projekcie układ przeszkleń pozwala na optymalne doświetlenie poszczególnych pomieszczeń. Lukarna ozdabia także elewację ogrodową. Mieszkańcy stworzyli tutaj zaciszną strefę relaksu, której wyjątkową urodę podkreśla różnorodna roślinność. W tarasowym podcieniu usytuowano zewnętrzną jadalnię. W ogrodzie wydzielono także miejsce na przydomowy warzywniak oraz wiatę na drewno kominkowe. A teraz zajrzyjmy do wnętrza domu, by zaczerpnąć aranżacyjnych pomysłów. Wiatrołap w naturalny sposób oddziela część mieszkalną parteru od obszernego dwustanowiskowego garażu. Wygodne parkowanie umożliwia automatycznie otwierana segmentowa brama. Przestrzeń salonu wypełnia narożna sofa, przy której ustawiono niski stolik kawowy. Do wypoczynku zachęca także miękki fotel z wysokim oparciem. Jadalnia jest pięknie doświetlona i wyeksponowana w ramach strefy dziennej. Tapicerowane krzesła tworzą zgrany duet z drewnianym stołem. Po sąsiedzku znajduje się jasna, funkcjonalna kuchnia. Od jadalni oddziela kuchnię wysoki barek śniadaniowy. Białe fronty zabudowy meblowej efektownie kontrastują z grafitowym blatem. Przy narożnym oknie usytuowano strefę zmywania. W szafki nad płytą do gotowania wkomponowano pochłaniacz, a obszerny blat gwarantuje komfortowe warunki do pracy. Za przesuwnymi drzwiami dyskretnie kryje się spiżarnia, uzupełniająca powierzchnię do przechowywania. W uroczy sposób zaaranżowano wnękę pod schodami. Charakter łazienki na parterze podkreśla kolorystyczna kompozycja kafli, nowoczesna kabina prysznicowa oraz ceramika.
Pokój obok łazienki to ustawny, jasny gabinet z wygodną sofą wypoczynkową i stolikiem do pracy. Swoje miejsce ma tu również regał na dokumenty. Wykończone drewnem schody prowadzą do części prywatnej domu. Ciekawym, naturalnym akcentem jest kamienna okładzina ścienna. Z drewnem dobrze współgra stalowa balustrada. Pierwszym pokojem, do którego zajrzymy, jest sypialnia rodziców. Centralne miejsce zajmuje tutaj duże łóżko, a delikatne kolory sprzyjają wyciszeniu i relaksowi. W sypialni zaaranżowano strefę telewizyjną oraz praktyczną garderobę. W pokoju z lukarną ogrodową znajduje się wygodna sofa i pełni on funkcję sypialni dla gości. Po przeciwnej stronie holu znajduje się trzeci pokój, któremu przestronności oraz światła dodaje frontowa lukarna z szerokim portfenetrem. Dostępna stąd garderoba jest pomieszczeniem, które w projekcie przewidziane było przy sypialni głównej. Łazienkę w strefie poddasza wyposażono w nowoczesną wannę. Jasne kafle pięknie harmonizują z kolorem drewna. Różnorodność faktur wprowadza ciekawy efekt wizualny. Program użytkowy domu uzupełnia pralnia. Miejsce ze skosem wykorzystano na praktyczne półki do przechowywania. Pod obszernym blatem ulokowano szafkę, pralkę i kosze na bieliznę. Nad garażem mieszkańcy domu w Kortlandach G2 mają do dyspozycji duże pomieszczenie rekreacyjne, do którego naturalne światło wprowadzają okna dachowe. Zaaranżowano tutaj domową strefę fitness. W oknach właściciele zamontowali automatycznie sterowane rolety zewnętrzne, które wieczorem strzegą ich prywatności i bezpieczeństwa. Spójrzmy jeszcze na strefę dzienną po zmroku, gdy walory poszczególnych jej części eksponuje odpowiednio dobrane i rozmieszczone oświetlenie. Jeżeli marzysz o reprezentacyjnym i komfortowym domu z poddaszem użytkowym oraz dużym garażem, poznaj bliżej projekt Dom w Kortlandach G2 pracowni ARCHON+.